Taka uwaga, ty masz ciężką nogę, prawda? I, i, i fajnie, nie?
Nie, ona ma delikatną.
I fajnie.
Haj.
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie przyjechałam do Marzenki e, powspominać nasz wyjazd do Modlina na tor, na którym uczyłyśmy się bezpiecznej jazdy z marką Mercedes. Powiem Wam szczerze, że chyba dla nas to był jeden z najpiękniejszych dni e, w roku.
Dokładnie. Zgadzam się. Zgadzam się.
Mm, Tak, wspominamy cały czas, wracałyśmy do Białegostoku, byłyśmy pełne emocji, wrażeń.
Wspominamy to cały czas.
E, Elektryk nam zapadł tak w głowie i jest taki.
Tak, siedzimy właśnie w Dorotki Mercedesie i cały czas oglądamy i, i porównujemy. Słuchajcie, jest piękny, jest ładny, ale tamten po prostu no wymiatał, wymiatał. I słuchajcie, to są wspomnienia. To są wspomnienia, których naprawdę nam nikt nie zabierze.
Tak.
Uważam, że to, co przeżyłyśmy,
Wspomnienia i to, co, to, czego się nauczyłyśmy, bo miałyśmy tam fantastycznych instruktorów.
właśnie, właśnie o tym rozmawiamy. Pyta się dzisiaj.
To może zaczniemy od początku. Słuchajcie, my jesteśmy, tak jak mówiliśmy, pod wrażeniem e, profesjonalizmu, e, z którym się tam spotkałyśmy, e, wszystkich instruktorów, bo oni się nam zmieniali i bardzo dobrze, bo każdy z nich coś nowego tak wnosił.
Tak, tak. Był od czegoś innego. Mhm, mhm.
Nauczyłyśmy się jazdy w podsterowności, nadsterowności, nauczyłyśmy się
Zobaczcie, jaki profesjonalizm.
Kiedyś w ogóle nie odróżniałam e, jednego do drugiego. Ważne, żeby tam jechał, żeby ten samochód jakoś wyprowadzić. Teraz już znamy zasady.
Dokładnie.
Pamiętaj, żeby nie przechylać się ze skrętem, tylko zostać na fot- jakby, bo też słuchaj, no trochę tak, tylko że jakby te, dzięki temu, słuchaj, lepiej odczuwasz i zbierasz yy, informacje.
Ja jak motocyklista. Mhm.
Popatrz, jak teraz ładnie odkręciłaś kierownicę, dociążyłaś przód, odzyskałeś przyczepność.
Mhm.
I już re- reagujemy. Tak jest.
Mogliśmy tego doświadczyć e, naprawdę wpadając w poślizgi.
Nawet mała nadsterowność.
No i spróbować też e, wyprowadzać różne samochody. I klasy C, i klasy S, i GLA.
Tak.
No naprawdę e, cały, cały szereg e, samochodów Mercedes nam oferował. E, Powiedz Marzenka, co tobie najbardziej utkwiło w pamięci?
Powiem szczerze, wpadanie w ten poślizg. Jazda w tym takim poślizgu.
W momencie, kiedy tam jedziemy sobie spokojnie i nagle szarpie nas na takim szarpaku, prawda?
Tak, tak, tak. I wchodzisz tak jakby w poślizg. Nigdy w życiu sobie nie zdawałam sprawy, że reakcja, tak szybka reakcja jest bardzo ważna.
Drugą też ominęłam.
Trzymanie tej kierownicy przede wszystkim, co nas uczyła dziewczyna. Słuchajcie, była jedna dziewczyna wśród, wśród instruktorów, co też nam naprawdę imponowała, bo uważam, że była no, perfe- perfekcjonistka w tym, co robiła.
Tak, dziewczyna fantastyczna. Tak.
A więc słuchajcie, przekładanie ręki, kierownicy, nawet przekładanie ręki Ręka za ręką to też jest precyzja, gdzie naprawdę tak, można mieć zakwasy?
Trochę nas wymęczyła, prawda? Bo uczyła nas takiego przekładania szybkiego.
Można, można.
Miałyśmy właśnie zakwas, ja miałam na drugi dzień.
A więc to było naprawdę fajne, tym bardziej, słuchajcie, że ja w życiu już nie raz wpadłam w poślizg, kiedy opowiadałam nawet drodze po drodze, jak kręciło mnie w poprzek drogi i tak autentycznie nawet nie wiedziałam, co mam zrobić.
Po prostu intuicyjnie coś robiłaś, a teraz wiesz.
Tak, tak, hamowałaś, robiłam. Właśnie, a tu po takiej jeździe człowiek naprawdę ma pojęcie.
Mnie też boli, bo ja mam o duże obciążenie, ale na tą pozycję chcę mieć e, równomierną za kierownicą.
Wiesz, jak masz się zachować, wiesz, kiedy masz hamować, wiesz, kiedy... A więc może nie to zupełnie najbardziej mi utkwiło, ale powiem ci szczerze, no to mi dało do myślenia.
Tak to działa, że będzie się boleć, jak będziecie siedziały. Nie? Patrz do przodu.
Mhm. Dobrze było?
Tak, w razie co też nagrałam.
Bardzo dobrze nagrane. Dziękuję.
Taka prędkość. Troszkę zdejmij nogę z gazu. Trzymaj teraz nogę na gazie. Na gazie noga. Patrz przed siebie. Tak. Obudź.
Lepiej?
No.
Lepiej nie mówić. A wiesz, co mi jeszcze e, dużo dało ta jazda na torze? Ja nawet nie sądziłam, że ja mam takie funkcje w moim aucie, że mój samochód potrafi za mnie hamować i też reagować.
Też, też.
Oczywiście moja reakcja jako kierowcy jak najbardziej jest wskazana, natomiast okazało się, że to jest naprawdę super samochód. Ja teraz wiem, że bezpieczeństwo to jest podstawa. Kiedyś tam troszeczkę z tym grzeszyłam, robiłyśmy dużo błędów.
Dokładnie. Robiłyśmy dużo błędów.
Ja na przykład wiem, że córce mojej mówiłam, że powinna bezwzględnie jeździć tak bezpiecznym autem, jakim w tej chwili jeździmy my.
Wiem, i chciałam od razu go wyminąć. No widzisz, ale tak, przede wszystkim prawidłowo, prawidłowo, bo to jest fajne, tak jak mówię, słuchajcie, kręcenie kierownicy, y, takie musianie ją, bo to jest super, to jest ręka naprawdę i jednak mimo wszystko wracałyśmy, wracałyśmy z tego storu do domu, Dorota jechała, słuchajcie, z rękoma tak jak trzeba, prawidłowo, wyprostowana postura i autentycznie kręgosłup, to wszystko inaczej odpoczywał.
Tak, to prawda. Tak. Zupełnie inaczej. Powiem wam, bo ja zawsze mia- narzekałam na kręgosłup, e, że mnie boli i tak dalej. Ja zazwyczaj jeździłam na leżącą, tak, taka sobie rozwalona w tym samochodzie. Słuchajcie, teraz jeżdżę tak jak trzeba, trzymam ręce na kierownicy tak jak trzeba. E, I kręgosłup mnie nie boli, co jest ważne.
Wiecie co, fajny.
Bardzo to doceniam. Jeden z tych instruktorów był też e, fizjoterapeutą i on tak fajne takie swoje ciekawostki, tak, takie nam podpowiedział.
A właśnie, właśnie. Wskazówki. Mhm. Dał nam dużo fajnych, właśnie cennych rad, wskazówek. I oczywiście to nie znaczy, że my to robimy wszystko perfekcyjnie. Nie, my się tego uczymy, ale słuchajcie, ja nawet w trakcie jazdy przypominam, zawsze zapinałam inaczej pas.
A ty miałaś problem z pasami.
A ja miałam, zapinałam pas, ale zapinałam tak pod rękę, słuchajcie, bo mi tak było wygodnie, bo to mi się coś gniotło i tak dalej.
Marzenka nie zapinała pasów.
A teraz autentycznie, czasami to jeszcze zrobię i słuchajcie, już mój mózg zaczyna pracować. Nie, załóż go dokładnie. I tak jest, dziewczyny, dziewczyny nie mówię dziewczyny akurat ogólnie,
Czy, może będą nas oglądać też mężczyźni, ale to my mówimy z naszej perspektywy kobiety, prawda?
ogólnie, ale właśnie, co nam powiedzieli instruktorzy, że jednak my, kobiety, my jesteśmy takie Jak to nazwać? Uczymy się, uczymy się i chcemy się nauczyć.
Jesteśmy otwarte.
Naprawdę, właśnie.
I to się zgadzam z nimi, ponieważ mężczyźni mają swoje nawyki, naleciałości, oni uważają, że robią wszystko na, e, najlepiej.
Tak.
Nie, my tutaj grzecznie sobie słuchałyśmy, przyjmowałyśmy tą wiedzę, za którą jesteśmy teraz ogromnie wdzięczne.
Oczywiście, oczywiście.
A pamiętasz kartony?
Pamiętam.
Słuchajcie, były, na pewno będzie, bo ja to, ja to zmontuję.
Hanka?
Tak, to będzie zmontowane, ale jest zmontowane już w części, ale tam jest e, taki moment, znaczy właściwie on mi strasznie zapadł, ten moment, wiesz, w głowie.
Hanka. Taki dość, taki dość, yy, taki nawet straszny, bo...
Uczyłyśmy się, słuchajcie, tak, bo my uczyłyśmy się na hasło hamuj, nagle musiałyśmy wciskać ten hamulec do końca, a przed nami były tak zwane, ja myśmy to nazwały kartony Hanki Mostowiak, e, poustawiane i to była imitacja samochodu, przed którym musimy wyhamować.
Mhm. Hanka. No.
Mi się udało tyle, kilka razy, ale aż tyle, tylko, a, tylko aż.
Mhm. Ale nasza koleżanka.
Ale nasza koleżanka Iza, którą serdecznie pozdrawiamy, e, wjechała w to, słuchajcie, mega.
Dokładnie.
Uczucie w samochodzie siedząc, mega.
Tak, my wiedziałyśmy, że to jest y, pompowane coś takiego, ale słuchajcie, y, ten taki moment, kiedy ona się zbliżała i my wiedziałyśmy, że ona, to, że ona uderzy, to jest naprawdę przeżycie.
Tak. Że ona już nie wyhamuje.
To jest takie przeżycie.
Tak, przeżycie, bo mógł to być inny samochód przed nią, prawda?
Oczywiście, oczywiście, samochód, człowiek i tak dalej.
Dobra. Skręć, skręć.
No, jednak jesteś
Udało się. I
No jak?
najlepsza.
Jedź dziewczyny, co?
kartony Hanki Mostowiak poszły.
Jesteś najlepsza. Słuchajcie, to jest takie coś, co naprawdę nas uczy. No dużo cennej wiedzy, że mamy kobiet.
Ale tam w ogóle było mnóstwo fantastycznych kobiet, które tak samo jak my szczęśliwe wyjeżdżały z toru w Modlinie.
Właśnie. Też myślę, może gdybyśmy były drugi, trzeci i czwarty, może byśmy się tak nie zachwycały, co nie?
Nie, ja myślę, że zawsze byśmy się zachwycały.
Podejrzewam, że ale my jesteśmy takie, że my się umiemy cieszyć, wiecie co, z wszystkiego. I to jest właśnie to, bo to jest jakaś, jakaś nowość, jakieś, yy, nie wiem, doznania.
To prawda. Znaczy ja uważam, że takie doświadczenie powinien każdy, nie tylko kobieta, prawda, y, bo to było akurat skierowane y, typowo do kobiet, ale taką lekcję jazdy powinien przejść każdy kierowca.
Mhm.
Y, Będzie
Szczególnie faceci, żeby im trochę tak też ich do dołu, tak, no takich trochę niżej, bo oni uważają, że oni są najlepsi. Coś w tym jest, ale naprawdę wierzcie, wierzcie nam, że tam ci instruktorzy powiedzieli, że co?
No, oni się nie przyznają do tego.
Jednak kobiety na torach są i są lepsze.
Bardziej przyjmują, tak, taką. No bo oczywiście, bo my byłyśmy lepsze.
No, no przecież byłyśmy lepsze we wszystkim. Wiecie co? Coś pięknego.
Szybko. Tam. Tak, wyprostuj. Wyprostuj kierowcę. Nie dokręcaj, wyprostuj. Wyprostuj. Im szybciej wyprostujemy, tym szybciej się zatrzyma.
O matko Jezu.
Ja nie wiem, czy ja tu chcę z tyłu siedzieć.
Ty nie wiesz, co się tu czuje.
No zobaczcie, nic się nie dzieje takiego wielkiego, naprawdę dobrze ci poszło.
No właśnie.
A Marzenka, a pamiętasz y, moment, kiedy zamykałyśmy oczy? Rozpędzałyśmy samochód do około 50 tam na godzinę i instruktorka wtedy kazała nam zamknąć oczy. Oj,
Bo miałyśmy wejść w ten taki jakby w, w poślizg, prawda?
tak, tak, tak.
I przy otwartych, przy otwartych oczach nie dało się, nie dało się po prostu.
Na ten właśnie szarpaku, o którym mówiłyśmy. Inaczej się wyprowadzało samochód.
Człowiek już wiedział, co na, wiedziałyśmy, co nas czeka, prawda?
Mhm.
I tak jakby paraliż. Dopiero kazała nam zamknąć oczy.
Fajnym takim właśnie treningiem było.
Ale wiecie, jakie to jest trudne?
I wiecie, jedziesz, zamykasz oczy przy 50 na godzinę i wpadasz w poślizg i wyprowadzasz samochód. Ja miałam problem, bo ja nie hamowałam w ogóle.
Mhm.
Ty hamowałaś przynajmniej, a ja nie hamowałam, ale nie wiem jakim cudem wyprowadzałam ten samochód <laughs> na prosto.
Tak, tak, ale słuchajcie, ta, tak, ta świadomość właśnie zamknięcia oczu, że ty wtedy y, nie widzisz, co się przed tobą dzieje, tylko reagujesz tak jakby instynktownie.
Ale widzisz, ale widzisz, mi, e, na mnie lepiej zadziałało, jak mi instruktorka powiedziała, patrz daleko przed siebie. Nie patrzcie blisko, tylko patrz daleko przed siebie.
Wiem. Wszystkim nam to mówiło.
I to było naprawdę bardzo cenna wskazówka. Ja teraz wiem, że jak będę wpadała w poślizg, ja będę patrzyła daleko przed siebie.
Tak.
Dobra, taka prędkość. Nie przyspieszę, nie przyspieszę już. Zamknij oczy. Hamulec!
Nie hamujesz.
W ogóle nie hamowałam.
No, ale
No właśnie, a musisz.
Brawo.
jedziemy.
Ale zostałaś na pasie.
Ale słuchajcie, to jest taka właśnie taka mądrość, że człowiek inaczej sobie uświadamia, inaczej myśli.
Tak, to prawda.
W ogóle inaczej podchodzi do tego, bo jak masz otwarte oczy, to nawet jak podjeżdżasz i wiedziałaś, wiedziałyśmy, że tam już jest to, że będziemy to wpadały, bo to, słuchajcie, to nie było, że myśmy wjeżdżały na to raz. My tam robiłyśmy tych rundek parę, próbowałyśmy jakoś z tego właśnie wyjść, ale w końcu, jak zamknęłaś
Tak, trenowałyśmy.
Nie, równomiernie, spokojnie sobie jedź.
oczy, a więc ty jechałaś, tak, no nie mówię, że nie wiadomo ile
Znaczy, wiesz, to było to wyczucie samochodu.
Dobra, taka prędkość. Nie przyspieszę, nie przyspieszę już.
samochodu, dokładnie. I wtedy jakby na przykład miałaś zamknięte oczy i już nie wiedziałaś, w którym momencie wpadniesz, a więc to musiała być taka reakcja, że ty czułaś tylko, co nie?
Zamknij oczy.
Tak, tak, tak.
Czułaś to takie właśnie szarpanie, że cię kręci.
W ogóle nie hamowałam. Wiesz, co mi jeszcze się podobało? E, Z tym pierwszym instruktorem, z którym jeździłyśmy, jak jechałyśmy najpierw slalomem, a później nagle, wiecie, przeszkoda nam wyskakiwała.
A,
I wtedy w naszych autach okazuje się, że mamy cudowne systemy, które nas pięknie pomagały wyprowadzić, prawda?
tak, tak, dokładnie.
I wiecie, tak, tak, tak.
Właśnie, dużo nie wiedziałyśmy, czy my mamy w ogóle w swoim samochodzie. Na, pe- na pewno każdy z nas to
Znaczy, ja kupując swoje auto i zamawiając, e, bardziej pod kątem wizualnym patrzyłam, e, niż pod kątem bezpieczeństwa i jakie ma systemy.
Zobaczcie, teraz już prewencyjnie zadziałać.
I wiem, że następne auto, które będę zamawiała i będzie to z pewnością
O, bardzo ładnie. Teraz było takie płużenie delikatne. Od razu zareagowało.
zupełnie inaczej, zupełnie inaczej człowiek podejdzie do tego.
Mercedes, e, inaczej podejdziemy, chyba bardziej po męsku.
Przede wszystkim, tak. Ta, o, o, ba, bardzo dobrze powiedziane, taka konkretna decyzja, że ja chcę mieć to, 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 to. A do tej pory, no tak, słuchaj, no piękny, ładny, biały, to co chciałyśmy, to miałyśmy, nie?
No ładny, tak, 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 bo jest jakość.
Na pewno warto było, warto było pojechać, bo zobaczcie, jak jesteśmy mądrzejsi, gdzie do tej pory nie miałyśmy nawet pojęcia, że istnieje jakiś tam czerwony, czerwony kwadracik.
To prawda.
Pytają nas, a macie taki czerwony kwadracik? No jak nie, no mamy, zapala się.
A skąd?
To bardzo źle, że się zapala. I, i, takie, I słuchajcie, i takie właśnie rzeczy, gdzie człowiek ma i nawet nie wie, do czego one służą, a tam nam dużo, dużo cennych naprawdę rad.
Ja nie. Tak.
Okej, tu pamiętaj, że musisz prawo, lewo.
Już tutaj skręcamy w lewo, za gwałtowne ruchy, a teraz mocne hamowanie i delikatny skręt. A właśnie.
O!
Jaki był skręt?
Ale mnie poszarpało z tyłu.
Jaki był teraz skręt?
Zły. To mój w zasadzie jest pierwszy Mercedes.
Nego.
Miałam różne auta, y, lepsze, gorsze, ale Mercedesa kocham.
No ja miałam.
A na, tak naprawdę to zakochałyśmy się w tym elektryku. Powiem wam, elektryk, luksus, biały w środku, tak jak widzieliście tam na zdjęciach.
Tak. Słuchajcie, uważam, że to będzie. To jest przyszłość, to będzie przyszłość.
Będzie przyszłość ta deska piękna, taka na cały ten.
No, to będzie. A że my kobiety lubimy jak sroczki, że coś, co się świeci, błyszczy i tak dalej, a więc tym bardziej on nas zachwycił, słuchajcie.
Kochamy piękne. I miał 4 sekundy do setki, pamiętam, jak wbijało w fotel.
I słuchajcie, my tak możemy długo, my potrafimy z nią się zadzwonić non stop o tym i non stop o tym rozmawiać, a więc zobaczcie, jak my wracamy.
E, Nie, musimy to skrócić.
Boże, jak gorąco jest.
Marzenka, jak tu pięknie. Ale jak ty pasujesz do niego.
Jest. Tu.
O, królowa życia.
Powiedz, powiedz, ty spójrz tutaj na tą tablicę, to nasza to wymienka. No, wyłącz.
O cholera, chyba nasze priorytety się zmienią.
Ja chciałam powiedzieć, patrz, bo zastanówmy się jeszcze, bo zobacz, jak, no ja tego czy...
Słuchaj, miałyśmy kupić giele.
Pomyślimy o elektryku. Też Mercedes.
Ale jaki piękny.
Daj też. No przecież, królowo, popatrz. I ten kolor, i ta kierownica, i te biel.
Nie, ten kolor, ja już chyba zmieniłam zdanie, ja nie chcę giele. Ja chcę tego.
Patrz, jak ja patrzę z tyłu.
Piękny, zobacz jakie ma zagłówki.
Nie, no przecież, słuchaj, no jeszcze, bo będziemy tu z dwie godziny.
Naprawdę czujemy się jak królowe życia z Marzenką.
Jest, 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 jest.
Boski, jakie ma schowki.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Ale spójrz na dół, zobacz jakie ma schowki tutaj, tu pod spodem. Telefonem.
Proszę, popatrz. No właśnie.
I deska.
Mm. Jeszcze więcej gadżetów zmieścimy. To ta bajka.
Ale wiesz co, ja ci jeszcze powiem tak, że jak tak jak jeździłam różnymi markami, żadna marka nigdy nie dała mi takiej możliwości. Takiej nauki, takiego doświadczenia.
Też fakt.
I tu bardzo sobie cenię to podejście do klienta. Nie, ja nie...
To nawet nie jest reklama, nie. To jest po prostu to, co my robimy z serca, to, co nam naprawdę się podoba, co...
Nie! Tak, to prawda. Znaczy ja wszystko robię z serca, więc wiesz.
No właśnie, no właśnie, my wszystko robimy to, co kochamy. Dziewczyny, dlatego nam wszystko w życiu wychodzi, bo to tak jest, tak musi być.
Dokładnie. Róbcie to, co kochacie, cieszcie się każdym dniem i doceniajcie to, co macie.
Dokładnie.
Chciałabym podziękować, myślę, że Marzenka również, z całego, z całego serducha, e, ponieważ to był jeden z niezwykłych dni w moim życiu i dziękuję, że miałam taką możliwość e, czerpania takiej wiedzy i jeżdżenia różnymi fajnymi samochodami.
Też przyłączam się do
Pierwsze moje doświadczenie Marzenki z elektrykiem.
szczerze, tak, przejechać w ogóle tyle, tyle, w ogóle każdym innym, każdym innym, bo to była niby Mercedes, ale była marka i szybkość, yy, no marka G.
Tak, to prawda. Znaczy, tak, były, wiesz, nie, znaczy, od, ja to w ogóle, wiesz, wiecie co odkryłam?
Ja to widzisz, ja dopiero teraz
Odkryłam to takie coś w fotelu, mój tego nie ma.
a, wiem, pompowane i w ogóle się, nie no, klasa, słuchaj.
Miał takie trzymanie, nie? Takie super. Nie, słuchajcie, czuć klasę, luksus, jakość. E, tak jak powiedziałyśmy, czułyśmy się jak królowe życia, szczególnie w tym elektryku białym.
Tak.
Nie, no cudownie.
Nie no, wracam, od razu mam teraz tą, tą białą skórę i w ogóle mam wszystko teraz w oczach, w pamięci, słuchajcie, i to wszystko wraca. Nie da się zapomnieć, no nie da się.
My nawet w pewnym momencie przestałyśmy słuchać, co instruktor do nas mówi. Byłyśmy tak zachwycone wnętrzem.
Dokładnie.
Wiecie, kobiety, gadżeciary. O Jezu, było cudnie.
Tak, słuchaj, skręć w prawo, a my dalej prosto, nie? W ogóle nas to nie interesowało. No to jest cudowne, słuchajcie, cudowne odczucie.
Słuchajcie, co, podsumowując, dziękujemy Wam serdecznie. Mam nadzieję, że jakoś e, zniesiecie naszą paplaninę, ale jesteśmy dalej pełne emocji.
Oczywiście.
Ściskamy Was mocno i pozdrawiamy ciepło.
Buziole, dziękujemy, pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa!
Hej Mercedes!
Porównaniu z każdym z samochodów można zrobić taki teścik, jak to działa, jak to się
Słucham.
Kocham Cię!
a potem wrócić do tego trybu właśnie D-Auto poprzez przytrzymanie którejkolwiek z łopatek przez 3 sekundy.
Dziękuję, ja ciebie też.